I najlepszy D J wśród polityków.
A w tym wszystkim także prezes partii Korwin.
Poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Janusz Korwin Mikke.
Janusz Korwin-Mikke!
Grunt to mieć nadzieję. Mm, ja mam córkę Nadzieję. Nadzieja, gdzie jesteś?
Gdzieś tu jest.
Jest Nadzieja? <laughs> Dobra. Bo zginęła. O, jest, jest, tak podskakuje, dobra jest. Chodź, dobrze. Proszę Państwa, ja tak historycznie powiem tylko parę słów. Mianowicie był kiedyś okrągły stół. I napisana była parę lat wcześniej książka księcia di Lampedusy, nazywa się Il Gattopardo po włosku, czyli Lampart, czy Leopard po polsku nawet nie wiem. I tam jest takie piękne zdanie. Bardzo wiele musi się zmienić, żeby wszystko zostało tak, jak było. I ponieważ ludzie nie chcieli już uwierzyć w komunizm, już dochodziło do tego, że jak był, jak generał Jaruzelski w swojej naiwności zrobił referendum, czy chcecie reformy, a ludzie olali to referendum. Nawet połowa nie poszła do referendum. No to uznano, że nie ma co, P Z P R ludzi nie chwyta, to trzeba wymyślić coś nowego. I wpadli na pomysł podzielić te P Z P R na dwie partie, tak jak taki dawny podział na chamów i Żydów, prawda, zawsze był wewnątrz P Z P R-u. Do tego dodano tam P S L, dawne Z S L, prawda, i tak dalej. No i mamy teraz cztery partie, cztery partie, tak zwana banda czworga. I one mają jedno zadanie. Taka była umowa przy okrągłym stole, bo przypominam, że do okrągłego stołu ktoś zapraszał. To nie było wyboru do okrągłego stołu, prawda? Zapraszała jedna osoba. Pan generał Czesław Kiszczak, yy, będący jednocześnie szefem służb specjalnych wojskowych i służb specjalnych cywilnych. I pan generał Czesław Kiszczak zapraszał swoich agentów po prostu, ze swoim agentem Bolkiem na czele i im przekazał władzę, żeby wszystko zostało tak, jak było, tylko się inaczej nazywało. I w tym ustroju w tej chwili żyjemy. Założenie było takie: prawica w Polsce ma nigdy nie dojść do władzy. Żeby nie doszła, no to dokładnie tak jak mówił kolega Berkowicz, zakładano różne partie, jedną liberalną, która w życiu żadnego podatku nie podniosła, drugą patriotyczną, która wciągnęła nas do Unii, przecież to PiS nas wciągnął do Unii, przecież nie Unii, nie, nie P O. PiS miał wtedy większość w Sejmie, PiS to przegłosowało, Lech Kaczyński to podpisał, <laughs> PiS to ratyfikowało, to PiS to zrobił. Oczywiście, gdyby wtedy rządziła Unia, zrobiłaby dokładnie to samo, to nie ma żadnego znaczenia. Taka była decyzja Okrągłego Stołu. Prawda? Udawajcie, że się kłócicie, niech Polacy myślą, że mają wybór, ale tak czy owak trzeba budować eurosocjalizm i iść do Unii Europejskiej.
Możemy nie, nie narzekać, bo ten eurosocjalizm jest mimo wszystko lepszy od sowieckiego, jakby, jakby nie powiedzieć. Ale ja nie po to walczyłem z socjalizmem za komuny, żeby teraz mieć inną wersję tego samego potworka, prawda, który tam... Tak, no już, już nie, nie mordują, nie rabują, tylko kradną i kłamią. To jest pewien postęp, nie? <laughs> Niewątpliwie. Także, także był szok, kiedy Unia Polityki Realnej weszła do Sejmu wtedy po raz pierwszy. Był szok, ale czym prędzej podniesiono próg, próg wyborczy i już po raz drugi to się nie zdarzyło. No i teraz po raz drugi Konfederacja to złamała. Był szok zupełny. Zwróćcie uwagę, to jest całkowity szok. Ja na przykład zapraszam mnie minister z Ameryki, przyjechał są minister w Polsce, zapraszam mnie do pałacu, a wszyscy mówią politycy, jakim prawem zaproszono Korwina Mikke do pałacu? No bo Korwin Mikke nie należy do siuchty. My nie uznajemy umów Okrągłego Stołu. Nas one nie obowiązują, my, nas one nie dotyczą, my tego nie uznajemy, my jesteśmy prawicą. My się różnimy między sobą. Inny program ma Ruch Narodowy, inny ma Korona, inny mamy my, ale amerykańska partia republikańska, republikańska liczy się, dzieli się jeszcze bardziej. Tam są znacznie większe różnice wewnątrz republikanów amerykańskich niż u nas. Także spokojnie, no wyborów się idzie razem, no bo, no, no, no bo jakże inaczej, a potem się kłóci, no. To jest, to jest zrozumiałe. Tak powstaje ten, ale my jesteśmy jedyna prawica. My jesteśmy jedyna prawica, cała reszta to partie socjalistyczne. Taki jeden socjalizm taki jak za Mao Tse-tunga, drugi taki jak za Chruszczowa, prawda, jeszcze inny jak za Stalina, drugi za, za Ol, Ol, Olofa Palme, prawda. Są różne, różne wersje socjalizmu, bardzo różne, ale zawsze kończą się katastrofą. Bo jak mówiła świętej pamięci baronowa Thatcherowa, problem z socjalistami polega na tym, że zawsze kończą się im cudze pieniądze. Rabują pieniądze i one się kiedyś kończą. Właśnie w tej chwili PiS nas rabuje i te pieniądze też się im kiedyś skończą, prawda? I wtedy, no, powiedzą w takim razie trzeba coś zrobić, no to niech P O przejmie władzę, <laughs> prawda? I on, ona, ona to zrobi lepiej. No. Jak słusznie zauważył kolega Berkowicz, no nie będzie żadnej różnicy. Ten podatek pójdzie w górę o jeden procent, drugi w dół o jeden procent, prawda? I to będzie cała różnica między PiS-em, PiS-em a P O. Proszę Państwa, najważniejsza różnica między prawicą a lewicą to jest taka, że prawica wierzy w zasadę Lukiana, zasadę wolności obywatelskiej, która brzmi: chcącemu nie dzieje się krzywda. Ja oczywiście rząd ma prawo mi zabronić tam wielu rzeczy, które przeszkadzają innym, natomiast rząd nie ma prawa kazać mi robić coś, bo to dla mnie jest dobre.
O tym, co jest dla mnie dobre, decyduję ja i tylko ja. I nie może być tak, że rząd mi mówi, nie możesz kupić dżemu wysokocukrowego, bo cukier szkodzi. To jest moja sprawa, moja żona wie, czym mnie karmi, prawda? I ja nie muszę słuchać kogoś tam innego, prawda? Mam prawo iść samochodem bez pasów, najwyżej sobie rozkwaszę mordę o, o szybę. Mój samochód, moja morda, mam do tego prawo. Mogę pić, palić, spać. Jak umrę, to moja sprawa. Ale uwaga, miałem spotkanie niedaleko stąd, w Nowym Dworze Gdańskim i podszedł taki eh, czternastoletni, piętnastoletni ćpunek i mówi do mnie: panie prezesie, jak wy będziecie rządzili, to będzie można sobie maryszkę palić? Mówię tak, ale nie będzie darmowego oddychu, o, o, odwyku. A to ja nie będę palił. Rozumiecie? Jak on, rozsądny człowiek. On wie, on sobie może ćpać, a potem społeczeństwo ma go za darmo odtruwać, żeby potem dilerzy mogli znów na nim zarabiać, prawda? I, i, tak, i tak w kółko. No. Nie. Ludzi trzeba traktować jak ludzi odpowiedzialnych. I wtedy zachowują się odpowiedzialnie, bo ludzie traktowani jak małe dzieci zaczynają zachowywać się jak małe dzieci. Co, co mówi małe dziecko? Daj. Za darmo. I dzisiaj wszyscy chcą za darmo. To jest typowe zachowanie małych dzieci. Ludzie traktowani jak małe dzieci zachowują się jak małe dzieci. Tak są wychowani. Po prostu i zwyczajnie tak im wmówiono. Jesteście fajni, wspaniali, tego, tutaj. Słuchaj, pomyślcie nad taką rzeczą. Lewica mówi, że jesteście idiotami, którzy nie umieją podjąć podstawowej decyzji, czy zapiąć się pasami w samochodzie, czy się na przykład ubezpieczyć na życie, czy posłać dziecko do szkoły pięcio- czy siedmioklasowej. Nie, nie macie do tego prawa. Natomiast jesteście geniuszami, bo wybierzecie na pewno najlepszego prezydenta, najlepszą partię, w referendum zdecydujecie, czy wejść do Unii Europejskiej, czy nie. Czyli uważajcie, tam gdzie wy się na czymś znacie, to nie wolno wam podjąć decyzji. A tam się nie macie pojęcia? A to owszem, owszem, no to i tak dalej. Prawica uważa dokładnie odwrotnie. Prawica uważa, że każdy ma prawo podjąć decyzję, czy dziecko chodzi do tej szkoły, takiej szkoły, jaki jest program tej szkoły i tak dalej, w co się ubiera, prawda, co je, pali. Natomiast nie ma prawa decydować o innych. Nie może być tak, ja z panem decydujemy, że co, co ma pan, pan robić, bo mamy większość. A tak mówił Szymon Konarski w książce o, o skutecznym raz sposobie. Tak zachwalał demokrację. Mówił, raz przegłosują ciebie, ale wiele razy ty z innymi przegłosujesz innych. Czyli krótko mówiąc, raz kopną ciebie w dupę, a ty dwa razy kopniesz innych w dupę i na tym polega, na tym polega idea demokracji. Otóż starożytni Grecy mówili jasno i otwarcie, oni wiedzieli, co to jest demokracja, mieli przykłady Aten i inne.
Mówili, demokracja to rządy osłów prowadzonych przez hieny. Są cwaniaki, które tą większością osłów tam sobie manipulują. I to, to było w Atenach, było w pierwszej, a tylko wtedy te hieny nie miały telewizji. Dziś mając telewizję, robią z tymi osłami co chcą. Zrozumcie, oni chcą demokracji. Pan Tomasz Lis, wielki demokrata, prawda? Komitet Obrony Demokracji, demokracja mu z ust schodzi. A co mówi na zebraniu studentów Uniwersytetu Warszawskiego? Pan Tomasz Lis mówi tak. Pozbądźcie się myśli, że ludzie są tak głupi, jak się wam wydaje. Są o wiele głupsi. Ma rację. Ale on chce, żeby ci głupi decydowali, bo jak on im w telewizji każe tak głosować, to nie zagłosują. Rozumiecie? On tylko się oburza, że głosują akurat na PiS, a nie na niego, ale sama, zrozumcie, różnica między prawicą a lewicą polega na tym, że, jak słusznie powiedział kolega Berkowicz, że socjalizm jest ustrój niewolniczy. Państwo opiekuńcze znaczy, że istnieje opiekun, który za mnie decyduje. No? I teraz opiekun mówi, że dzieci mają chodzić do szkoły wszystkie w wieku lat siedmiu. A drugi opiekun mówi, głosujcie na mnie, jak ja będę rządził, to wszystkie dzieci będą chodziły w wieku lat sześciu. A trzeci mówią, trzeba postępowo, jak w Anglii. Wszystkie dzieci będą chodziły do szkoły w wieku lat pięciu. A co mówi prawica? Ma być normalnie. Dzieci chodzą do szkoły wtedy, kiedy chcą ich rodzice. Bo rodzice lepiej znają swoje dziecko niż pani minister, która zresztą tego dziecka na oczy nie widziała. I to zawsze tak działo. Najpierw, najpierw był pan minister, minister z P O, który chciał uczyć homoseksualizmu, jak pan Trzaskowski. Teraz jest pan Czarnek, który chce z kolei uczyć, uczyć cnót niewieścich. Ale posłuchajcie, nikt z tych ludzi nie rozumie, że to przecież rodzice wychowują dzieci, a nie szkoła. Pamiętacie powstanie styczniowe? Ludzie szli walczyć. Głupie powstanie było, głupie, ale walczyli. Czy oni byli wychowani w szkole do patriotyzmu? Ależ skąd w szkole kazano im, im cara kochać? Prawda? Tak było. Tak, to w rodzinie się tworzą postawy patriotyczne, a nie w szkole. W szkole dzieci będą się śmiały z tych postaw patriotycznych z ministra Czarnka. A i teraz śmieję z ministra Czarnka, bo ja mówię, ja mówię, zgoda, rzeczywiście. To ważne, żeby się w dziewczynach wytwarzały cnoty niewieście, ale trzeba coś zrobić konkretnego. I jedną bardzo prostą rzecz. Przywrócić dysedukację. Czyli osobne szkoły dla dziewcząt i chłopców. I w ciągu trzech lat sytuacja wróci, wróci do normy.
Dziewczyny same między sobą będą pielęgnowały cnoty niewieście, prawda, która, no, która jest lepszą kobietą i tak dalej. To jest bardzo proste. Nie trzeba nic robić, nie trzeba wpajać, nie trzeba ugruntowywać. Ale on tego nie robi, on tylko umie gadać. Natomiast niczego konkretnego nie robi. Czyli rozwścieczy, rozwścieczy lu-, ludzi i ludzie zagłosują na P O, no i P O przejmie władzę, prawda, i będzie to, będzie to samo. Ale proszę Państwa, jeszcze raz mówię, nas nie interesuje to, żeby był dobry pan. My chcemy sami decydować o swoich dzieciach. My chcemy sami decydować o tym, co jemy, pijemy i pijemy i palimy. Po prostu i zwyczajnie. I również się szczepimy, czy się nie szczepimy. Po prostu. Po prostu. I to jest normalny świat. Tylko ludzie już sobie nie wyobrażają normalnego świata. Dzisiejsi ludzie nie rozumieją, że mógłby być normalny świat. Padają pytania, jak to? No to byłyby w szkołach różne programy? No byłyby różne. Dzięki temu dzieci, jak się spotykają na wakacjach, by ze sobą dyskutowały. A tak jak wszystkie mają ten sam program, to nie mają o czym mówić ze sobą. Tam się kłóciły. W jednej szkole by uczono, że Mickiewicz to był grafoman, a w-, że tylko Słowacki, a w drugiej, prawda, że tylko Norwid. No i by się dzieci kłóciły. No i, i co? Coś, coś, coś złego byłoby? Dobrze byłoby, prawda? Także, także, także ktoś zadał pytanie, a co by się stało, gdyby w jakiejś szkole nauczyciel historii y, zaczął uczyć wyłącznie o wojnach napoleońskich? Ja mówię, to samo co z restauracją, w której kucharz wpadł na pomysł podawania wyłącznie befsztyków tatarskich. Pewno by szkoła zbankrutowała. A jeśli nie? A jeśli byłoby co roku kilkanaście rodziców, chociaż rodziców, którzy chcą posyłać dziecko do szkoły, gdzie uczą o, o, o wojnach napoleońskich, no to byśmy mieli kilkunaścioro wybitnych specjalistów od wojen napoleońskich <laughs> i nic by się strasznego nie stało. Dzieci i tak zapominają trzy czwarte tego, co się nauczą, prawda, więc czy je wszystko jedno, czy zapomną o tym, czy o tamtym. A przynajmniej coś widziały o, o, o Aleksandrze, prawda? O, na przykład, kto z Państwa wie, na czyją cześć napisano hymn Boże coś Polskę? Boże coś Polskę. Na czyją cześć napisano? Cara Aleksandra Pierwszego. O czym, o czym nikt nie wie, bo to był dobry car. Potem był Mikołaj, który był złym carem, ale Aleksander był akurat dobrym carem. <laughs> Także, także yy, proszę Państwa, to dzieci by to wiedziały. Prawda? I już. I tyle. Proszę Państwa, także prosimy o powrót do normalności. Nie będę długo gadał, bo to po co, po co tutaj koledzy już tam na pewno czekają, żeby się tak zająć czym innym. Dziękuję bardzo.
Wielkie brawa, drodzy.